Spojrzy na Fordon spoza Fordonu, z drugiej strony Wisły, czy od strony Nowego Fordonu, wyraźnie widać, że to miasto jest rozgraniczone na właśnie trzy świątynie, wokół których wcześniej grupowały się trzy nacje, które mieszkały we Fordonie praktycznie zgodnie. No, w przypadku Żydów to było do trzydziestego dziewiątego roku, w przypadku Niemców do czterdziestego piątego roku. Głównym placem miasta obecnie jest Kościół Świętego Mikołaja. Wcześniej kościół stał gdzieś w rejonie targowiska, czyli synagogi. Pierwsi Żydzi, którzy się osiedlili tutaj w Bydgoszczy w wieku szesnastym, mieszkali razem z chrześcijanami. Nie było problemu, nie było jakiejś takiej wyraźnej granicy. I faktycznie pierwszymi mieszkańcami obcymi byli, była właśnie, była właśnie grupa żydowska. Niemcy zwani przez Polaków Olendrami, czyli Holendrami, przy, zaczęli osiedlać się we Fordonie gdzieś w wieku szesnastym, siedemnastym. Już byli wyraźną grupą, e, która, która się rysowała i podejdziemy za chwilę do kościoła tutaj Świętego Jana i tam, że tak powiem, tworzyła swoją własną społeczność. Matka była prawnuczką Łokietka, wnuczką Łokietka. W każdym bądź razie był bardzo rzutkim człowiekiem i miał aspiracje do różnych ziem w Królestwie Polskim. Między innymi tytułował się panem Rusi Halickiej, był palatynem Węgier, czyli wszystkie gra... Tak, można usiąść na trawę. Mokre, ale przynajmniej doznania są fajne potem. Tak, tak. Możemy, ale tutaj powiedzmy, no może nie będziemy wchodzić w szczegóły, drodzy Państwo. Otóż stoimy przed kościołem, dawnym, da, dawnym zborem ewangelickim, Johann Kirche. Aha, jeszcze ludzie dochodzą, przepraszam, ale chociaż mnie słychać tak dobrze, że będzie mi się chyba to śniło. Który, tak jak Fordon, jak już Państwu mówiłem, szczęścia za bardzo nie miał, to ten kościół miał szczęście. Ja powiem Państwu dlaczego. W roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym kościół dostał imię Johann Kirche był nazywany, czyli kościół Jana. Ewangelicy dosyć restrykcyjnie podchodzili, bo to kościół unicki, czyli mogły się w nim modlić dwa odłamy ewangelików, którzy tutaj byli najbardziej popularni. Jakkolwiek była również gmina również inna, bo tych odłamów w ewangelickim kościele jest bardzo dużo. Ona akurat nie korzystała z kościoła, tylko spotykała się po domach. Kościół, który Państwo widzą za, za plecami, służył gminie ewangelickiej do roku czterdziestego piątego. Natomiast po czterdziestym piątym roku został zamknięty I został przekształcony w magazyn, magazyn odzieży. I to uratowało właściwie jego istnienie, ponieważ w pobliskim Ostromecku jeszcze większy budynek niż ten, jeszcze większy kościół został po prostu zburzony. Nie było potrzeby w takim niedużym mieście jak Fordon, no, potrzeby, ale też nie było finansowo, trzeba na to spojrzeć, że taki proboszcz również musi ten kościół utrzymać, muszą do niego chodzić ludzie. Kościół Świętego Mikołaja zupełnie wystarczał ówczesnym fordoniakom, ale przez to, że zrobiono z tego kościoła magazyn, nie został on zniszczony, nie został zapuszczony, bo na szczęście nie były tam rzeczy, na szczęście były tam rzeczy, które łatwo ulegały zniszczeniu, czyli ubrania robocze i tak dalej. W związku z czym dbano o dach i tak dalej, ten cały kościół przetrwał. To jest dawna pastorówka. Państwo nie, nie zmyli wielkość, bo ona dosyć jest solidna, że pastorzy mieszkali w jakichś szczególnie luksusowych warunkach, ponieważ ten budynek pełnił również rolę szkoły ewangelickiej. Chodzili do niej e, oczywiście młodzi, młodzi Niemcy, młodzi ewangelicy. E, było w sumie aż trzech pastorów i pastorzy ewangelicy mieli prawo do kontroli szkolnictwa żydowskiego, jak i polskiego na terenie Fordonu. Parytetyczna, to też była, była to szkoła dla chłopców i dla dziewczynek. To teraz jest, myślę, normalne, ale wówczas nie było normalne. I też dla Polaków, którzy w Fordonie mieszkali. Chciałem Państwu powiedzieć, że została część tej ulicy Sikorskiego do naszych czasów. Cała prawa Bartłomieja, Bartłomieja Wardyńskiego. Był to jako junior, na dworze króla, a sam Jan Kazimierz w uznaniu jego zasług, jego, jego fachowości, że tak powiem, był też jak my dzisiaj traktujemy magnetofon. Po prostu zagrać go i jej ze służbą kuchni. Ja mam tylko godzinę. Nie no, mogę tam wiecznie sobie śmiesznie. Jestem gdzieś męczyć, bo to... Tak, wejdziemy oczywiście. Proszę przejść na drugą stronę, bo będziemy szli na ulicę Modrzewskiego, żeby już nie przechodzić dalej, jeżeli mogę, mogę. Tu, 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 tu. Stoją Państwo pod budynkiem więzienia, które zostało założone w dawnej komorze celnej w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim. Pierwotnie był to dom poprawczy dla kobiet. Było ich na początku około stu, finalnie więzienie było na sześćset podopiecznych i do roku osiemdziesiątego, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego było to więzienie kobiece. Więzienie od samego zarania zasłużyło sobie na synonim więzienia ciężkiego. Kto kiedyś był w tym więzieniu, nawet oczywiście nie mówię jako pensjonariusz, ale chociażby na praktykach albo zwiedzał, to wie, że główny budynek, który widoczny jest od Wisły, czyli ta dawna komora celna, po dziś dzień jest e, bardzo przewiewna, zimna i niesympatyczna.
A jeżeli powiem Państwu, że wcześniej nie było tam kanalizacji, a potrzeby załatwiało się po prostu do beczki przykrywanej pokrywką, nie trudno sobie wyobrazić, że warunki sanitarne, jakie panowały, sprzyjały rozwojowi wszelkich możliwych chorób z tyfusem i cholerą włącznie. Umierały masowo. Tak było w czasie drugiej wojny światowej, gdzie zanotowano aż sto trzy zgony jednocześnie w wyniku tyfusu. Toruń lubi nam wypowiedzieć.
Coś inaczej, a tutaj ona zna te ulice, to wiesz, ona się po nich swobodnie porusza niestety, nie?
Najbardziej tragicznym i najwyższym poziomem, mimo że tu Państwo widzą na ścianie rok dwudziesty dziewiąty i dwudziesty trzeci, gdzie faktycznie woda stała wyżej. Prawdziwą, e, prawdziwą tragedią nie tylko dla Fordonu, ale dla Bydgoszczy i najbliższych okolic był właśnie, właśnie powódź z roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego i tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego. Wówczas to właśnie, przez to, że Bałtyk był zamarznięty, woda nie miała gdzie spływać, krótko mówiąc, mówię to oczywiście w taki sposób skrótowy, zrobiły się zatory i woda zalała ca- całe po prostu powierzchnię, przyniosła straty niewyobrażalne. Właściwie Niemcy chyba sobie w zaborze pruskim wtedy uświadomili, jak niebezpieczną rzeką jest Wisła, której bieg górny był nieuregulowany. Ale nie ukrywajmy, że z Wisły można było żyć. Fordoniacy trudnili się oczywiście odłowem ryb i muszę Państwu powiedzieć, że burmistrz Wordan, jeden z najbogatszych fordoniaków wieku osiemnastego, zabronił rybakom odłowu ryb za pomocą sieci. Dlaczego? Ano dlatego, że wówczas w Wiśle żyły łososie. Odłów był prawie że przemysłowy i zaczął zagrażać istnieniu tego łososia w tym tutaj biegu i mie, mie, ograniczono przez to ich możliwości. Łosoś zawsze był rybą cenną, rybą, którą zawsze można było sprzedać. Teraz łososia byśmy chyba tutaj nie trafili. O, odnoszę takie wrażenie. Jeżeli
Musiałam Michałowi oddać miecz.
Był jeden nauczyciel, była to szkoła, można powiedzieć, jednoklasowa dla młodych e, adeptów studiowania Tory w różnym wieku. Oczywiście, żeby założyć kahał, czyli gminę, potrzebne były pewne warunki. Musiała być rzeźnia, musiała być, musiał być dom modlitwy jakiś, no i przede wszystkim musiała być łaźnia, zwana mykwą. To mycie nie wygląda tak, jak my sobie wyobrażamy, ale też chodzi o taką ablucję typowo e, religijną, obmycie się po prostu z tego kurzu dnia codziennego. Podparty na, na kolumnach, e, nawiązuje do tradycji typowo żydowskiej, która e, tego typu synagogi prędzej możemy zobaczyć tej wielkości na południu Polski, bo tam się zachowały, niż tutaj. Tutaj najbliższa synagoga jest w Koronowie, w Koronowie, dobrze mówię, w Koronowie. Żydzi, którzy budowali tą synagogę, oszukali urzędników pruskich, ponieważ pierwotne plany, jakie były zatwierdzone, mówiły, że synagoga ma być krótsza i mniejsza, a synagoga jest dłuższa i wyższa. Jeżeli chodzi o wysokość synagogi, on jest nieprzypadkowy, ponieważ jak wszystko w Torze jest napisane i halacha, różne prawa żydowskie mówią, że dom Boga powinien być największy w okolicy. W momencie budowy, kiedy nie było jeszcze kościoła ewangelickiego, a kościół Świętego Mikołaja, napomknąłem ledwo Państwu, bo nie ma na wszystko czasu, żeby powiedzieć, ale tak naprawdę dzwonnica ma dopiero od roku, od lat dwudziestych, to ten szpiczasty dach zupełnie wystarczał, żeby to był najwyższy budynek w mieście. Żeby było wiadomo, gdzie ten Bóg mieszka, to właśnie mieszkał tutaj. Babiniec. Jak Państwo wiedzą, w religii żydowskiej kobiety, podobnie jak w meczecie, powinny być osobno i nie odwracać, nie rozpraszać uwagi mężczyzn. Mają się skupić na modleniu, okryć się tałesem, szalem modlitewnym, wpaść w trans, a nie oglądać się za przystojnymi sąsiadkami. To też one były u góry, oddzielone kratą i tam oczywiście się modliły, bo prawa do wiary nikt nikomu tutaj nie odmawia.